Siemaneczko, witam was w nowej serii. Takiej z polskich sąsiadów, coś tam tego. Tak, będziemy tutaj z Ursuskiem bawić. Siema Ursus.
Witamy bardzo serdecznie.
No. No co, co mam tu powiedzieć, powiem na początek powiedzieć. Hmm. No co, seria taka wyszła z dupy, no bo też, no żeby coś było na kanale, prawda? Taka, od taka wszystko od początku, od zera, bo tu mam takie maszynki malutkie.
Prawda?
Seria się będzie ukazywała, no nie wiem, tak z odcinek dwa w tygodniu może. Postarasz, postaramy się tak, żeby było, prawda? Nieprawdaż?
Prawda, prawda.
Prawdaż. No, także możemy wam na początek szybko przedstawić dwa gospodarstwa, czyli moje i sąsiada, bo my jesteśmy we dwóch, jesteśmy tu we dwóch, ale osobno. No, bo sąsiad później będzie, będzie z czasem będzie nagrywał sam, prawda, na swój kanał, raz, on swojego kanału, ze swojego gospodarstwa, ja swojego.
Prawda.
Postawimy moje na szybkości, co my tu mamy? Mamy tutaj, ja tu mam cyklopika, przyczepkę, jakąś autosankę, bronki, czwórki, agregacik, bomecik, którego będziemy dzisiaj używać. Tu mamy mojego konia pierwszego pociągowego. Tu mamy sześćdziesiątkę, tylko taką C trzysta sześćdziesiąt dwa. Tu mamy mój siewniczek. Takim, nie wiem, czy to jest Izaira, tak? Czy Isaira, nie wiem.
I hejra.
No.
No.
Tu mamy moją Wistulę, mój kombajnik malutki. Taki nie chcieliśmy nic takiego mniej większego brać, bo to początek, to się potem wymieni, prawda? Z czasem.
Prawda.
Lecimy tak i będziemy to wam jakoś powoli rozprowadzać tam wszystko na szybkości, żeby było i tu się wali w tego. Ty pewnie nie patrzy na to. Tu przyczepka, autosanka stoi, moje nawozy, moje opryski przyszykowane na już na ten rok. Mój pług trój, trójka, mój rozsiewacz, lejek. I tu jeszcze są moje maszynki, jeszcze parę maszyn. Tu jest praska Sipma na spółeczkę z sąsiadem, nie? Tak jest sąsiad?
Prawda, prawda.
Tu jest mój mały termicik i tu moja perełeczka, druga moja bestia, moja C trzysta trzydzieści. I to z moich maszyn było to tyle, na tyle już. Idziemy do sąsiada, teraz sąsiad będzie oprowadzał on siebie. Chodź sąsiad. Idziemy bramą, kulturalnie.
Zapraszam.
No, furtka mnie nawet zaprosi. Sąsiad nas zaprosi na szybkości. Już tam.
Zapraszam do mnie.
Dziękuję, witam. No sąsiad oprowadzę, ja się zamykam.
Tutaj mamy wały na spółkę.
Tak jest.
Później dalej jest kombajnik,
Z maja.
żmaj,
Taki też mały złomek.
rozsiewacz R T W,
Do wapna. Też nas...
też na spółkę,
No.
talerzówka Alfa,
Siewnik, nie wiem czego ty.
siewnik jakiś polski.
Jakiś ruski chyba albo polski, <laughs> nie wiem. Ciężko stwierdzić.
Tu mam nawozy, tu dwa główne ciągniki
O, Pulan, Pulan. Co tu masz za ciągniki? Po, opisz.
T dwadzieścia pięć oraz Zetorek siedemdziesiąt dwa jedenaście.
Tak jest.
Co jeszcze masz tu?
To jest opryskiwacz yy,
No taki coś, taki polski, ale polski, no.
Siemensa jakiś
No i masz Jampola, masz nowszy, lepszy, lepszy od mojego Jampol, większy nawet.
i rozsiewacz.
Nowszy już trochę.
Zapraszam jeszcze do tyłu na gospo.
Dobra, to idziemy za Ursuskiem. Idziemy za Ursuskiem, ciśniemy. Bo on tu jeszcze ma z tyłu taki malutki parek maszynowy. O.
Tutaj jest pług, to jest pług pięcioskibowy, agregat,
Takie, takie jakieś ruskie. No.
przyczepka, autosanka i druga autosanka do belek.
No. Do kostek belek, no. I to chyba wszystko było, nie?
To wszystko.
Tu mamy dwa pola takie nasze. I tu mam jedno pole z Polsce sąsiada. Drugie pole jest moje, to które będziemy dzisiaj robić. Tu sobie mamy jeszcze sąsiadowe, co nie? Coś to jest twoje, bo tak?
Tak, tak, tak.
Tak, takie dwa pola nasze tu z tyłu koło chaty, tam jeszcze mamy takie dwa jeszcze dalej. Coś tam, no i co to mam tu mówić? Będziemy się brać do roboty, nie? Sąsiad dalej będziemy mówić w trakcie pracy, prawda? Nie ma co się tu opierniczać, się nie ma co.
Prawda?
Ustawiłem stoper? Chyba nie. I teraz nie będzie wiedział, którą godzinę skończyć. To jest najciekawsze. Ale ciekawe, jak tam ten odcinek trwa już, nie wiem. Ze trzy minuty? Pewnie około tego coś będzie. Około trzech minut.
Chyba tak.
No, my sobie tu dzisiaj uprawimy.
Chyba tak.
Zapniemy, zapniemy sobie agregacik do mojej trzydziechy. Sąsiad odpala swojego Władimirca. Już tam nie za głośno będą, że nie za głośno będą, będą dźwięki, ale ale może nie. Bo ja sobie lekko je przyciszę w wypadku najwyżej, albo w sumie no dobra, niech będą jak są, no ale ja sobie sobie inaczej, inny myk jeszcze zrobię sobie. Jest taki myk, że tu tylko Ursus, powiedz coś jeszcze?
Halo?
No mamy sąsiad.
Jak tam mnie słychać?
Dobrze, sąsiedzie, dobrze. Zapinamy agregacik.
Na tym C B Radio?
Co?
Na C B Radio?
Dobrze, na C B to słychać. Lecimy takim agregatem. No powiecie, że ten agregat, agregat trochę jest za wielki do trzydziestki, ale trzydziecha jest bestia, da rada, spokojnie. Z tym agregacikiem lecimy sobie, uprawiamy. Na serię namówimy tutaj nasz sąsiad Ursus. Mówi, ponagrywajmy coś, mówi, bo te live'y dla wami są spoko. Zawsze coś fajnie ponagrywać, prawda? To jest zawsze coś fajnie ponagrywać.
No, no.
No i co powie, co powiesz więcej o Ursusie?
Seria powstała tak na szybko
Tak jest.
i, i bardzo się stara, staraliśmy, żeby wam się podobało.
Tak, żeby wyszło. Żeby wyszło jak najlepiej. I żeby wam się to podobało i żeby ogólnie było gitosło majonez. No ale zobaczymy, jak wy to przyjmiecie, nie wiem. Myślę, że możemy taki dać próg na pierwszy odcinek, nie wiem, ze... Z dziesięć łapek w górę, dwadzieścia?
Nawet nie, może nawet mniej, nawet z dziesięć łapek w górę i może z trzydzieści wyświetleń, było spoko, nie? Byłoby spocz, byłoby spoczka, pana, żeby tak wybijać, tak, tak.
No to będziemy bardzo zadowoleni.
Mhm. Dobrze. Także będzie ok. Także sobie tu lecimy, będziemy sobie tutaj cisnąć na ostro. No i co tu, co, co więcej powiesz? Tak zamilkłeś mi tutaj. Mamy agregacik, nie wiem, trzydziecha będzie dawała radę na spokojnie. Leci piętnaście na godzinę, jak wściekła. Nie ma.
Trzydziestka, trzydziestka zawsze da radę.
Zawsze da radę. Zawsze. Na pełnej. Ogień na tłoki i idzie. Idzie jak wściekła. I, idzie jak bestia. To jest jednak maszyna nie do zatrzymania, prawda? Te wszystkie większe zatory to się chowają. Czy tam zatory, czy tam jakieś fendy, czy coś, to jest do tego to tam kurde...
Tak, tak, tak.
To nie, bez porównania jest. Szkoda, że już tej... Znaczy, produkują niby Ursusy na tą chwilę obecną. No, ale no... Czas... Czas dalej to jest wszystko... Co, czas wszystko jest najgorsze. No wszystko jest, wiesz, nie jest takie zajebiste bokie jest, nie? Tylko jest... No po prostu wszystko idzie jak idzie.
Tak, tak, tak.
Także no. Także my sobie to jakoś będziemy ciorać. Sąsiad tu widać koło mnie, daleko, niedaleko jest. Swoim Władimircem tutaj ciśnie, likwiduje rzodkiewkę oleistą, swoją talerzóweczką. Czym ty to robisz? Nawet sobie pójdziemy do sąsiada. Ale mu tam ka- ale go tu katuje.
Agregacikiem.
Ale go tu sąsiad katuje tego agregata, a ten tego Władimirca.
Na głęboko, po samą ramę.
Panie, tutaj to. Ty już sobie drzwi, to okna nie masz, czy otwarte? O, otwarte chyba.
Na dotarciu.
Na dotarciu jedzie. Widać, że takie otwarte.
Otwarte, otwarte.
Myślałem, że wypadła szyba, ale jednak nie. <laughs> Wszystko mogło być możliwe, że mogłaby szyba wypaść, no ale... Ale jak nie wypadło, to jest git. Możemy sobie, to też jeszcze zostało mi kawałek. Tam piętnaście na godzinę, to najdzie ostro. Taki agregacik to nawet no i nawet ciężki, nawet nie jest zbytnio. To nawet się nie ma...
Sąsiad, czyli tylko to zostało do uprawienia, czy coś jeszcze masz?
No tylko to i będę siał, to sobie zasieję na odcinku, to poletko i będziemy kończyć odcinek, nie?
O, okej, okej.
To poletko malutkie zostało, zostało mi do uprawnienia.
Tylko to. No i do siebie mam to, to i tam jeszcze dwa Polacy. Sąsiad ma ciut, ciut większe, większy areał tam chyba, bo ja mam areał około, nie wiem, dwa hektary, trzy, prawda sąsiedzie? Coś około tego.
Prawda?
Sąsiad ma około chyba ile, pięciu hektarów coś? Pięciu, niecałych hektarów, tak.
Hmm, teraz na chwilę ci powiem.
A tak wiesz, no tak, pira za oko, tam nie patrz.
No tak gdzieś będzie.
No.
cztery pięć hektarów.
No ja mam trochę mniej. No ale mam trzydziestkę i tego, a sąsiad ma już Zetora, to już nowszy nabytek, lepszy, bo nie polski. Nie licząc, że Władimir jest to ruski, ale to tam, no.
Dofinansowanie dostałem
Ta, na Władimirca. <laughs> Nie ma jak to. Jak ci dali, pochwal się.
dwadzieścia tysięcy.
Normalnie szaleństwo, prawda? A, a pochwal się, ile ukradłeś.
Prawda.
Niech widzowie wiedzą.
Yy, miliona.
No właśnie, dwadzieścia dostał, milion ukradł. Jest po prostu normalnie interes, sąsiad zrobił interes życia. <laughs> Interes życia. Jak ja bym chciał, ale też nie jestem święty, bo też z sąsiadem kradłem, nie? Sąsiad mówi, że
Prawda, razem, razem sąsiadami.
sąsiad mówi, że idziemy, jak, jak się bawi, to się bawić. Drzwi jebać, okno wstawić. <laughs> No i tego, ale mi ten Władimir daje ostro po garach. I ja kończę, idę, ja lecę po mojego, moją większą bestię, jeszcze tutaj się potem zasiejemy z tą może owie na tym poletku malutkim. W kolejnym odcinku to nie wiem co będzie, zobaczymy co tam będzie, może jakiś, nie wiem, okaże się, co? Jeszcze, jeszcze, jeszcze się to okaże, zobaczymy co tam, tam wypali.
Prawda.
Na pewno, coś tam na pewno się da zrobić. Także agregacik sprawiony, przetestowany, daje radę. W dobrej formie chodzi. Trzydziecha, no tam wydaje się, że mógł być nawet trochę mniejszy do niej, ale jest spoko. Taki mam takiego w realu i ciągam takiego samego i tam wszystko troszkę może ciężkawo ma, ale daje radę i tam. To jeszcze M K jest, tylko naklejek nie mam, bo M się zerwało, zostało tylko trzydzieści. <laughs> Więc zostało trzydzieści, no ale mocniejsza. Ciśnie jak wściekła, normalnie szóstkę ma.
Lecimy na farmę. Jak tam sąsiad, tam idzie ta robota?
A nawet dobrze.
Nawet dobrze, to więc spoczko. Myślimy, że odcinek do was wejdzie, wpadnie może gdzieś tak, nie wiem, dzisiaj mamy, nagrywamy to w poniedziałek, prawda?
Prawda?
Nieprawdaż? Może do was odcinek wpadnie, nie wiem, około wtorku, może środy, zależy jak to będzie, jeszcze można, żeby to tam, tam miniaturkę zrobić, coś tam ogarnąć. Gasimy trzydziechę. Bierzemy, odpalamy moją drugą bestię. Zapinamy mój siewniczek. To to jak chodzi normalnie, jakbym jakiś czołg słyszał. <laughs> Normalnie ogień na tłoki. Dym na wąsach. <laughs> Nie wiem, siejemy, ja zostawię, zasieję owiec tam. Na tym polu. Jeszcze co, co cofam bliżej, bo te worki to... Bo wziąłem w centrali owiec, nasionka. To więc się tam trochę tego owca wsieje. To sobie to możemy, możemy zamknąć, tworzymy te drugie drzwi. Bo nie wiem, czy nie trzeba trochę pojechać do przodu jeszcze, może ciut, ciut. Tak jak teraz może? Coś około tego? Żeby się drzwi nie zahaczyły. Moje wszystkie tutaj... No, dałem prawie na to nawóz drogi w tym roku, nasiona też nie takie tanie, co nie? Sam siedział. Wszystko drożyzna normalnie.
Mm,
Normalnie, kurde, makabra się dzieje na tym świecie naszym polskim. Bo gramy sobie tu na takiej mapie, żeby nie powiedzieliśmy na jakiej mapie, ale gramy, gramy na mapie, jaka to jest mapa?
Osoba.
Co?
Osoba.
No właśnie. Osada. Widzicie, te worki to tak trochę wysypuje się, aby chciało, ale nie mogło, ale musicie to zrozumieć, matko jedna. No ale to jest już takie, to jest takie typy tego mają, to jest, to jest farming tylko. Trochę staramy się to robić, żeby było jak najbardziej realnie, ale no nie wiem, zobaczymy. Ja tam mamy tym, z tym sto pięćdziesiąt kilo. Jeszcze sypiemy worek i nam wystarczy chyba. Żeby to jeszcze na inne pola starczyło nam tam. Jest gitarowo, starczy nasionek. Lecę siać. O, sąsiad coś tu buszuje, coś tu buszuje, nie wiem co on tu robi, ja tę gospodarstwie. Co tam teraz będzie sąsiad robił?
Też jadę siać, bo akurat odprawiłem tam pod owies.
O, no to gitarowo. Gitarowo, o, jedzie Władek, skręcasz? Nie skręcasz, nie skręcasz, to puszczasz mnie, to dzięki. Dzięki, Władziu.
Chłop odpalił, odpalił chyba kombajn, mi się to zdawało. No i tam przygatowało go.
Musiałem coś tutaj postawić,
No bo tam miałeś chyba siewnik z tyłu za nim, nie?
bo zasłonię się.
Ustawiamy sobie nasionka owies.
Tak, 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 tak.
Odpalamy to wszystko. No i lecimy. Lecimy na Szczecin. No. siedem na godzinę, osiem, dziesięć. Nie, no nie ma co szaleć, bo to no bo mogła nie lecieć z tym, z tym silnikiem, to co chcę ustawić. Ten tempomat może na jakieś... Hmm. Tak, na dziesięć sobie polecimy. dziesięć na godzinę. Całego nie zrobiłeś, widzę już sąsiad.
Nie, nie, bo tam będzie inna roślina.
Jak to będziesz robił, sąsiad? Mm. Zaskakujesz mnie normalnie. Sąsiad normalnie mnie zaskakujesz. Ty będziesz obsiewał zbożem, a w środku coś innego siał?
Tak, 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 tak.
O, cię babko. Normalnie sąsiad mnie tu zaskoczył. I to bardzo. O, tylko nie mów, że tam będziesz siał marihuanę, bo to tak się sieje nieraz.
Nie, nie. Tu w kukurydzy.
Ta. A to, to tam wiesz, to, to już nie ma co mówić, bo się nas podpierniczą, dopiero będziemy mieli, nie? Bo to tam, no.
Tak, tak.
To dużo jest ludzi takich wzajemnych, że mogli nas tu podpierniczyć, że Maryśkę siejemy w kukurydzy.
Ba dużo, dużo mamy bardzo miłych sąsiadów.
Tak, tutaj naprawdę, kurde, co drugi to jest lepszy. Normalnie sami wdzięczni sąsiedzi, którzy się po prostu z nami razem, no bardzo nas lubią i ogólnie i <laughs> zdarzą nas wyraźką, sympatią oczywiście. Nie, ja będę to chciał szybciej, bo mógł tu nie będzie nie wiadomo, ja jestem siewnikiem, ale czy tak dzisiaj na godzinę wystarczy, będę Ursus?
Prawda.
No bo tutaj nie ma co szaleć znowu z tym siewnikiem. Zostałem pół pola, to się to sobie chwilę posieję. Może sąsiadowi pomożemy, zobaczymy do odcinka, to może pomożemy sąsiadowi, obsiejemy. A to znaczniki sobie opuszczam, sąsiad z znacznikami się jeszcze bez.
Bez, bez.
Ja ze znacznikiem mam to, mówię, będę używał, a coś co będę żałował. Mam to. Kurde.
A co sąsiad siejesz?
Owies.
A tylko owiec można siać, czy?
Wszystko. Owies, pszenicę, jęczmień możesz siać.
A do, dobrze, dobrze, dziękuję. Nie sprawdzałem tej pogody. Dobra. Lecę w pszenicę.
Tak to... To pszenicę, pszenicę. To mamy takie pola koło siebie, na sąsiedzi dobrzy.
I tak to w Polsce, no kurde, fajna no to wyszła jakaś seria, to jest taka seria na szybko ogólnie, no. Na pewno to się będziemy jakoś czasem rozbudowywać, no bo tutaj tak na start to nie mamy zwierząt, nie mamy w ogóle nic. Czasem to się może jakoś nie wiadomo jak.
Ale może się rozwiniemy i sobie coś tutaj pobudujemy z tą gospą.
Zależy, to zależy od waszej oglądalności, czy by chcieli to oglądać, czy nie, czy, czy zakończy się na tym jednym odcinku, czy na jednym, to pewnie nie, no bo my, my mamy chęć, żeby nagrywać, no tak nie ma, że po prostu na siłę robimy to, tylko po prostu z chęcią, że, to, żeby coś było fajnego na kanale, zawsze tego będzie spoko.
No.
To więc sobie tu będziemy coś ściorać. Ale tak fajnie było, żeby tutaj wybiło, kurde, ze... Nie wiem, ja tak... Tak, żeby było za, za trzydzieści wyświetleń, było fajnie, co nie?
Tak.
Byłoby spoczko, żeby to trzydzieści było coś około tego. No ale okaże się wszystko, jak to no, wyjdzie, wyjdzie w praniu. Ciągniczki też takie, nie takie naj... Chcieliśmy normalną trzysta sześćdziesiąt wziąć, no ale to już to by było... Akurat się trafiła taka ładna sześćdziesiątka dwójka, to mówię, fajnie chodzi. Niby dużo koni nie ma. Kurde, no to tam też tego. Sąsiad ruskiego ma też, Zatorka ma też tego. Kurde, pasuje. To nie ma co też za bardzo się tutaj rozczulać. Ja też nawet tura nie ma na początek, tylko sobie wziąłem cyklopa, niestety no pewnie się trochę cyklopem na sąsiad.
Tak?
My chyba robotnika nie mamy, co nie? Czy mamy?
Mm. Nie wiem, nie chyba. To podjedzie się do sąsiada.
No to od Ryśka będziemy brać, to, to, będziemy, to będziemy tam brać od Ryśka tam sąsiadej wsi, wiesz?
Się może kupię jakieś.
Rysiu tam ma taki staroświecki, to tylko te ryśkowe, robotniki, te maszyny, to to, to powal się boję, żeby tam zaś się jakiś łańcuch nie zerwał w człowieku, bo znowu będzie, że żeby mu rozpierniczyli wreszcie.
A dobra, dobra.
Jak to Zbyszek. Nic nowego. Da nam rozpierniczone, a potem mówi, żeśmy mu rozwalili mu.
Dobra, sąsiad, ja już tam koło domu zasiałem, teraz jadę jeszcze tak szybko. Jedno jeszcze pole uprawię.
Nie, jak będę kończył, ja to skończę to i będziemy kończyć odcinek mało. Jeśli będziesz ze mną też, to zjedź na farmę, tam pomału to kończę. To będziemy, zakończymy sobie odcineczek, nie?
Mhm.
Taki nie za długi, nie wiem, tam odcinek trwa, ten na oko. Tak na oko. No, dwadzieścia minut trwa odcineczek. To więc jest tak w sam raz na początek, na początkowy odcinek. Nie za długo. Zjeżdżasz na farmę, czy na się nie masz już?
E, je, jestem już na farmie T dwadzieścia pięć.
Sam się zostawił, jak zwykle, sam się zostawił tego siewnik na, na tego.
Ale...
Na polu, czy zjeżdża? Zjeżdża.
Jadę, jadę.
Zjedź, bo przyjdzie, przyjedzie sąsiad cygan i wszystko podpierniczy, jak zawsze.
Się nie, się nie skapniesz.
Tak, tu żeby ci nie... Tu żeby ci nie...
Się nie skapniesz.
miał jeździć.
No.
Zrobimy tak. Słuchajcie, tak
Zaczynek zrobiony. No co, no ale czy myślimy, że zrobimy tak z odcinku bez wiosny, nie wiem, za trzy, cztery. Potem się przerzucimy na lato, jesień. Bo na razie to nawet mam mało, po prostu, bo ani nie jedziemy w ziemniaki, nic. Może w drugim sezonie, trzecim zobaczymy, jak tam wypali wszystko. Wszystko z czasem, bo to, to w końcu ma być takiego... Może możecie pisać w, w komentarzach, jak tutaj dać, bo tu myślimy tak sąsiedzi, no ale jak będzie jakaś fajniejsza nazwa w, w komentarzu, to może weźmiemy waszą nazwę, prawda? Ursus?
Prawda?
Jak wymyślicie jakąś fajną nazwę, to będzie gitarowo. Żeby było spoczko. No nie wiem, jakieś rozwojowe coś, no bo w sumie będziemy się to rozwijać od taki malutki aż po jakieś maszyny spore, no bo to jest mapa jest duża, no to kurde, to można się tutaj pobawić dobrze. Ja lecę robić.
No ładnie zasypuje sąsiad, ten twój.
No, mój tutaj tego, bo ja żebym tutaj młotka wziął przed siewami, żebym tam pierdyknął i żebym, wiesz, sąsiad, i żebym tam wyprostował te, bo zaginałem się te dziabki jak skurczysyn. Mówię, kurde, dziadostwo, mówię chińskie, mówię wszystko. Zjeżdżasz do mnie? O, dziabniemy sobie po, malu, po maluchu, wypijemy i...
No. Jak zapraszasz?
Chodź, sąsiad. Tą puentą będziemy, idziemy z sąsiadem się tutaj rozgrzać, bo mamy marzec. Ile my tu mamy dzisiaj w ogóle stopni, tak z ciekawości? Bo coś zimno czuję, że jest zimno, zimno jest, bo nawet zamknąłem drzwi. Ile my tu mamy stopni? Mamy, no trzynaście stopni niby mamy, no ale to jest wiatr, jest wszystko, kurde, to... To nie, to nie jest za ciepło, nie jest ogólnie.
Tak.
To więc idziemy się...
Coś mi się tu przypchało, sąsiad.
Oto, wej, no to zrobić młotka i potem się tam to naprawić, nie? Się tam, się tam pierdyknie się młotkiem, się to wyklepie tam wszystko, co idzie.
Tak.
Ale co tam, no i tutaj jeszcze, potem jeszcze będzie trochę, bo ostatnio weszły żniwa, bo jej Vistuli pasek pierdzielną, to będziemy w kolejnym odcinku naprawiać, bo ponoć musimy, muszę przeskoczyć do Agromy ponownie, tylko nie wiem, czy tam mieli, wiesz? Jak tam będzie?
A, dobra, dobra.
A zmieniałeś już w swoim Władku olej, czy nie? Bo ja w trzydziestce zmieniałem ostatnio.
A nie, jeszcze? Jeszcze nie.
To może będzie zmienić. Zobaczymy, jak to będzie wypalało. To się wszystko okaże w kolejnych odcinkach, czy sąsiadowi wyrzuci, czy sąsiadowi wypluje tłoki Władek, czy moja trzydziestka wypluje tłoki. Zobaczymy, jak to wypali wszystko. A tą puentą trzydziestki tutaj sąsiadem, tak skaczącym, sąsiad stań tak ładnie na tle tej trzydziestki. Tą puentą trzydziestki sąsiada będziemy ten odcinek zakończać. Trzymajcie się. Pozdrawiamy was. Na razie. Siema. Elo. Sobie pożegnaj się ładnie.
Cześć. Pa.